Powiedziała mi, że go zabiła.
Siemano widzowie, w kolejnym odcinku dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars. Dołączajcie do klubu Elita Legend, bardzo fajny klub, polecam. Aha, ja nie chcę, ale nieważne. Farel gra. Dzisiaj gramy sobie solowe. O Jezu, to będzie za jeden dzień. Czemu w parze? What the hell? A, mam tą misję za 100. No mi się nie opłaca. Ja biorę kole, bo mam mało puszek, to będę kampił, to wtedy będę wygrywał. Na easy. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. O nie, ginę. Ała, ginę. Krytyk. Damage krytyk. Aha. Ma nigdzie. A, tam ten ziomek się chował. O Jezu, tutaj Piper jeszcze. Ja. Myślałem, że na disco będę się rozwalał z Piper. Nie ma.
Obrona nie ma więcej pytań.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Końcowe oświadczenia jutro o 9 rano. Odraczam rozprawę.
Nie ma.
Proszę wstać.
Co za debil. Tutaj środek chyba to na pewno nie.
Próbowałaś.
Ja kampię. Albo ja idę, żeby odcinek nie był nudny. Nie no, widziałem. Przeklęty Tony Brown. Tylko dwa. Nienawidzę tej gry.
Jak mogłaś przeoczyć
Widzowie, bardzo jej nienawidzę.
Ja nie widziałam ich.
Coś się od Janie Pawliło.
Myślałam, że je widziałam, ale ich nie widziałam. I byłam kompletnie przytłoczona.
Tutaj?
Przytłoczona. Nie widziałaś ich. Ja je widziałem, bo cię obserwowałem przez cały czas.
Dwóch debili,
Nie rozumiem. Od 25 lat obserwuję ludzi takich jak ty, którzy przychodzą i odchodzą do innych firm, zarabiają więcej pieniędzy, ale to szanuję.
którzy mogą mnie zabić na dwa szoty. <laughs> No, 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 no. No, no, no.
Obraża mnie twoja bezduszna postawa. Pozwoliłaś odejść Świadkowi, który powiedział, że twoja klientka jest morderczynią. Zrobiłaś to. I o tym będą myśleć przez całą noc.
O nie. Chyba ten gościu lubi Freeza. Co? Oni mają soja?
Nigdy nie zrozumiem milenialsów.
Co za ludzie? Oni mają soja. Niech was meteoryty nawalają. A ja nie lubię takich ludzi. Głupi. To jest głupi trochę.
Zjedz trochę. Proszę. Nie chcę. Kim jesteś? Moim ojcem?
Czekaj. Oj. Oj. Nie no. Cholera! Jasna. Nie wiem, co się od Janie Pawliło.
Przepraszam.
Zagraj ponownie. Ale moim zdaniem ta Colette to porażka duża.
Że się martwisz.
Ze strony Supercella.
Słyszałeś, jak do mnie mówił. Dlaczego się nie odezwałeś?
No serio, to jest porażka moim zdaniem.
Choć nie podobał mi się sposób, w jaki to zrobił.
To jest wielka porażka, co Supercell zrobił. A ta Colette jest taka słaba.
Nie wierzę, że stajesz po jego stronie. Staję po twojej stronie, jeśli to sprawi, że
Bo najwięcej graczy gra na solo. Ona jest zadyma. Albo na glejloty, na cokolwiek, gdzie są trójki.
Nie odchodzę, kiedy robi się trudno.
Ale Colette jest najsłabszą postacią, która dodał Supercell od razu po Tiki. Znaczy Tiki jest bardzo mocny. Znaczy to zależy, czy kto umie nim grać, dla niego jest mocny.
Podniosło mi Kiedy ktoś powie coś, co cię hamuje, odchodzisz. Sprawa jest przegrana, wcale nie. Widziałem, co się Co mam zrobić?
Jezus.
Swoją
Ja idę do tych krzaków.
Urodziłaś się do
Nie ma. Ale w tych jest bezpieczniej. Nikogo nie ma.
korytarza, kiedy zaczęłaś tę sprawę.
Może to?
Widziałem, jak wygasły, kiedy to się stało.
Nie ma.
Spróbuję znowu znaleźć.
Nie ma nikogo na pewno. Oj, chodź. I taki ona ma 2 HP, a mnie zabija na hita, bo ma 9 powerów.
Mnie dobrą
To by było trochę smutne. Łezka.
Jestem zmęczona. Skarbie.
No, no. Zabity.
Usłyszeliście zeznania ponad 45 świadków, którzy poświadczyli jej winę.
Elo, elo, 3, 2, 0, 0, 3, 2, 0.
Własna przyjaciółka powiedziała, że ona przyznała się do zabicia go.
Co?
Zna ją lepiej niż ktokolwiek. Pani Waters zabiła Shannona DeLonga i przeniosła jego ciało na bagna, żeby nikt go nie odnalazł.
Nie wiem, co się właśnie stało. Jak zabiję tego Gabo? Czy jakoś tam zwał, tak zwał?
Z zimną krwią. Rozmyślam.
Nie, co ja zrobiłem?
To morderstwo z premedytacją.
Waszym zadaniem jest wymierzyć jej
17 ranga. Ciekawe, ile mi doda.
Uznać ją za winną.
18.
Pokładamy wiarę w was i nasz system prawny, że tak się stanie.
Aha, gorące ziemia. Chcę zobaczyć? Tak, tak. Jutro nagram odcinek z walki z bossem. Okay. Jutro dla was nagram odcinek. Pamiętaj, tylko musicie mieć 10 tysięcy puszek, widzowie, żeby dołączyć do tego klubu. To więc wiecie. Ja jestem na 8. miejscu. Będę przez chyba całe życie. Jaki zawsze nie zobaczy.
Różnica jest
Farel jest bardzo mocny.
Rozumie pani, że obie strony
To Farel gra sobie, zaproszę go. To poczekamy na Farela.
Ale chciałabym ponownie wezwać panią Miller. Na jakiej
No.
Powinnam zadać jej pytania po tym, co powiedziała. Nie powinnam kończyć.
Aha. Dopiero za 46 sekund kończy.
Tak to nie działa.
To ja gram na solo i koniec.
Już nie może
O kurczę. Ja biorę Dyna. Dynek jest fajny. Widzowie.
Mogę końcowe, ale Wysoki Sądzie. Proszę odejść i argumentować. Teraz.
O nie. Myślałam, że trochę dłużej pożyję. A może i dłużej pożyję?
Obrona wzywa Sarę Miller. Wysoki Sądzie.
Ja tu kampę. Wiem, że Dynamike'iem najlepiej to nie jest najlepsza postać do kampienia, ale ja chcę chociaż mieć 9. miejsce.
Pani Miller, proszę siadać.
O, mam zagwarantowane 9. miejsce. Fajnie.
Dopóki pani Miller już orzekłem w tej sprawie.
O, 8. miejsce mam zagwarantowane. Fajnie.
Chyba że pani Miller.
Ja za kaktusek.
Pani Miller, proszę odejść. Jeśli natychmiast nie przyjdzie pani do mojego biura, uznam to za obrazę sądu.
7. miejsce mam zagwarantowane.
Obrona wzywa Sarę Miller. Woźny.
Nie ma 6. miejsca zagwarantowanego. No proszę. Tak dużo proszę, żeby mieć. To mnie wkurza.
Co panu do tego?
O kurczę.
Mnie pan wylał.
Nie chcę mieć 7. miejsca.
Zaprzepaścisz też
Powiem szczerze. Chyba nikt by nie chciał.
Ja?
Co się od... A. Sojus, sojus. Aha.
Nie powinna To niesprawiedliwe.
Na hita szedł.
Teraz Wszystko jest niesprawiedliwe.
Tylko mnie ma na hita.
Prawo też. Ale twoim zadaniem było wejść do sali sądowej
Czwarte miejsce! Jestem królem.
Zamiast tego poszłaś do sądu nieprzygotowana.
Nana.
Ją przekonałaś, żeby nie zgodziła się na układ.
Czekajcie, jaka mam misja?
Podoba mi się twoje przekonanie, ale trochę
Aha. Słaba.
Sędzia będzie cię
Ja nie mogę się doczekać Brawl Talku. Mówię wam, bardzo nie mogę się doczekać, jaka będzie nowa postać. Są teorie, ale ja nie wiem. No serio. Ja się pogubiłem. Ostatnio. No serio, pogubiłem się. Widzowie. To zaraz wracam, robię pauzę, widzimy się w grze.
To lepiej teraz
Przepraszam, widzowie, ale muszę kończyć odcinek, widzowie. To pa! Elko!